Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Absolutnie uwielbiam gry indie za ich kreatywność nieskrępowaną dużymi budżetami i jeszcze większymi oczekiwaniami inwestorów oraz fanów. Szczególnie kiedy pozwala to twórcom na skupienie się na przykład na jednym bardzo konkretnym i niesamowicie grywalnym aspekcie mechaniki bez nadmiernego rozbudowywania pozostałych. Dlatego, kiedy po raz pierwszy przeczytałem na Twitterze u niejakiego wulgarnego gracza o grze Necrosmith, wiedziałem, że jest to pozycja, w którą wsiąknę na wiele godzin. A dlaczego? O, cieszę się, że pytacie i śpieszę z odpowiedzią. Mimo pozornie niepowalającej, ale poprawnej oprawy audiowizualnej, tytuł ma na siebie pomysł całkowicie wyróżniający go na tle innych tytułów. Nie wbija się przez to w żadne sztywne ramy gatunkowe i choć można by próbować go zaszufladkować jako pixel artowy roguelite tower defense, to zdecydowanie lepiej po prostu opisać rozgrywkę. Jesteśmy nekromantą, a właściwie, jak wskazuje tytuł, nekrokowalem, co moim zdaniem faktycznie lepiej oddaje ducha gry. Wraz z naszym pulchnym kociszczem staramy się znaleźć swoje miejsce na tym świecie przepełnionym całkowicie bezpodstawną nienawiścią do adeptów zakazanych sztuk magicznych. Dlatego jako ofiara niezasłużonej nekrofobii musimy non-stop uciekać i przenosić swoją siedzibę, ponieważ za każdym razem, gdy pojawiamy się w nowym miejscu, nieuchronnie musimy zmagać się z kolejnymi falami naszych sąsiadów niezadowolonych z obecności mrocznej wieży w ich okolicy. Jak się zatem bronić przed niechcianymi wizytorami? Cóż, nie pozostaje nam nic innego, tylko skupić się na tym, co robimy najlepiej, czyli kuć żelazo póki gorące, czy raczej zwłoki póki zimne. Pragnę z tego miejsca serdecznie przeprosić wszystkich, którzy musieli w tym momencie przerwać oglądanie i pójść po szklankę wody. Niemniej ten niezbyt zabawny dowcip doskonale oddaje to, czym głównie będziemy się zajmować w grze, czyli tworzeniem nieumarłych. Początkowo będą to zaledwie liche szkielety i zombie po to, by wraz z postępem w rozgrywce i silniejszymi przeciwnikami powoli, acz skutecznie wzmacniać naszą armię o inne rozmaite stwory jak orkowie, harpie, wampiry czy jaszczuroludzie. Najciekawszy jest jednak sposób, w jaki tworzymy naszych potwornych popleczników. Otóż każdy składa się z głowy, korpusu, dwóch kończyn górnych oraz dwóch dolnych. Każda część ciała ma swoje statystyki, które wpływają następnie na atrybuty naszego ostatecznego tworu. Nogi będą odpowiadały głównie za prędkość poruszania się, korpus za liczbę punktów życia i tak dalej. W zależności od swoich statystyk użycie danej ręki czy głowy będzie kosztowało mniejszą lub większą liczbę punktów many.
Ponadto części ciała są dość zróżnicowane. Po pierwsze, tak jak wspomniałem, ze względu na gatunek stwora, którego chcemy wskrzesić, ale różnią się również między sobą. Przykładowo możemy mieć rękę szkieletu z mieczem, kuszą, tarczą, różdżką lub magiczną księgą. Dodatkowo niektóre są w pancerzu, a inne nie. Możemy je też dowolnie miksować w zależności od potrzeb, więc nie ma problemu z produkcją szkieletów posługujących się na przykład dwiema kuszami. Bang bang! Dużo jednak zależy od RNG, więc rzadko będziemy w stanie wymaksować perfekcyjne buildy. Gwarantuję wam, że nie raz i nie dwa przyparci do muru wyplujecie z trzewi swojej mrocznej siedziby ulep składający się z części ciała co najmniej trzech lub więcej potworów. Gra jednak nagradza i zachęca do odkrywania receptur, czyli predefiniowanych buildów naszych kreatur. Składając z rozmysłem lub przypadkiem takiego stwora, zyskuje on zauważalne bonusy, a wspomniany build zapisuje się w naszej biblioteczce, dzięki czemu możemy później tworzyć beboki jednym kliknięciem, o ile mamy wszystkie potrzebne części. To jednak oczywiście nie koniec. Gdy już wyplujemy na świat nasze plugastwo, mamy trzy możliwości. Możemy kazać mu stać w miejscu, żeby bronił danego obszaru lub obiektu, albo pozwolić mu hasać wolno po okolicy, odkrywać mapę, zbierać surowce i angażować się w lokalne potyczki, albo możemy przejąć nad nim bezpośrednią kontrolę i robić wszystkie wymienione rzeczy samodzielnie. A, no i surowce. Wyróżniamy cztery podstawowe. Złoto, materiały budowlane, manę i, cóż, części ciała oczywiście. Jak już wiecie, mana i wszelkie kawałki nadpsutego mięsa są nam potrzebne do tworzenia armii. Materiały budowlane z kolei pozwalają nam ulepszać siedzibę, ale do tego musimy najpierw pozyskać odpowiednie schematy, które zdobywamy, niszcząc miejsca, z których wyłażą nasi przeciwnicy. Ostatni zasób to złoto, który nie przyda nam się na mapie. Chcąc, nie chcąc bowiem pierwsze i co najmniej kilka kolejnych starć z napierającymi wrogami przegramy. Wówczas wracamy do naszej bazy, w której możemy ulepszać poszczególne aspekty ułatwiające rozgrywkę jak nowe czary. I wyekwipowani w ten sposób możemy udać się na kolejne starcie. I tak bitwa po bitwie zmierzamy do ostatecznego celu, którym jest oczywiście przetrwanie wszystkich fal. W momencie tworzenia tego materiału mam nabite w grze niecałe 10 godzin i mogę uczciwie powiedzieć, że bawię się fantastycznie, a mimo prostoty samej rozgrywki gra wciąga jak bagno. A to wszystko za zaledwie 11 zł. Czy się opłaca? Moim zdaniem jak najbardziej. Szacuję, że przetrwanie wszystkich fal to zabawa na paręnaście do 20 godzin, więc jest świetną rozgrywką na zajęcie kilku wieczorów lub przejścia w jeden weekend. Plusem jest również polska wersja językowa, wcale nie tak często spotykana w małych produkcjach. Zachęcam was zatem do przyjrzenia się Necrosmith, a ja wracam do lepienia nieumarłych. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!